Łapiąc ją za dupę, łapię też zadumę, że ten seks jest super, by przetrwał gatunek. Momentalnie staje się to dla mnie głupie, ale z tej gry nie da się przecież uciec. Nie, nie da się przestać, nie da się przerwać, choć to zwykła chemia zawarta w zwierzętach, a może jednak jakaś boska ingerencja. Nie chce mi się wierzyć, że to chemiczne procesy przestają mnie cieszyć nasze przyziemne rzeczy. Tracę znów apetyt, muszę iść się leczyć. Tracę też czas, choć i tak go nie ma. Przeszłość to marne wspomnienia, przyszłość nie ma nic do powiedzenia. Dzień chcemy chwytać, a palce jak sita. O jutro nie pytaj, zatrzymaj się w dzisiaj i otwórz oczy, bo zaczyna świtać. Wraca nadal fakt, że straciłem ojca, ale najwidoczniej tak już los chciał. Melancholia lubi na dłużej zostać, przywołując obraz chłopca, który nie rozróżniał zła od dobra. Często mnie przytłacza bezsens tego świata. Od dawna jestem w tarapatach, bo los figle płata. Nie chcę płakać, chociaż czasem mi się zdarza tak. Czasem zdarza mi się płakać, bo nie daję wiary, że też kiedyś będę stary. Będę musiał te sprawy zostawić, zniknę w oddali, zmierzając do bramy i że nigdy się już nie spotkamy. Więc oby śmierć była bramą dla nas, jakimś przejściem do lepszego świata. Może uda nam się tam załapać i ominąć wstępu zakaz. Błagam, błagam, błagam. Nienawidzę, gdy wokół mnie ludzi tłum. Uwierz mi, że wtedy czuję się jak duch. Chciałbym móc gdzieś stąd pójść, ale będą myśleć, że straciłem luz. Nie chcecie wiedzieć, co się we mnie dzieje. Kilkanaście lat mijałem się z celem. Nieustanne myśli tworzyły w głowie szelest. Tyle razy naciskałem ten przycisk reset, reset, żywiąc tą nadzieję, że będzie w końcu lepiej. A to przez cierpienie nadeszło przebudzenie. Chociaż teraz jeszcze więcej nie wiem, to jest znacznie lepiej niż było przedtem, ale dosyć pogaduszek, nie mogę tak dłużej. Nie leżę na chmurze, ale patrzę na jej buzię. Ona pomaga mi uciec, marzy mi się od niej pocałunek, tak, marzy mi się pocałunek.